Ała, wredne slime mnie atakują, łącz się.
Dobra. To mów, kiedy załączyć już.
Ja już załączyłem.
No nie, czekaj, nie, bo mi się nie chce klikać co chwilę tego. Na, na T S-ie klawisza. Settings, opcje. No i będę miał na cały czas włączone.
No to mogliśmy przejść na Skype'a.
E, dobra, niech już tak zostanie.
No dobrze.
E, witaj się.
A, już jesteś. Siemanko wszystkim, witamy w kolejnym nagraniu z Terrarii. Powróciliśmy z Murzynałki i będziemy walczyć z tym światem okrutnym. Tararara.
Tak, tak.
Tak, tak, a ty siema może byś powiedział, co?
Nie, nie powiem.
Bezczelny typie.
N- nie. Ale no, dobra, wam jest hejtują.
Co myśmy ostatnio zrobili?
Siemano.
Zakończyliśmy na tym, że...
E, że kopaliśmy. <laughs>
Że budowaliśmy. O!
O!
Jak miło!
Ktoś przyszedł. Kto przyszedł?
No, koleś od ładunków wybuchowych.
Ej, gdzie on jest?
On dopiero się tu wprowadzi. Wiesz co, trochę tu oświetlimy.
Nie, z góry! No, zeskakuj na dół. Nie!
A nie, on nie spadnie.
Jarut? Jarut? Shop, co mi dasz? Bomby mi da. Bye.
No, tylko drogie są.
No, za pięć silvera.
Idziemy, idziemy do piekła?
Fuck. A już?
W ogóle nie pamiętam jak... No, do, na dół się przekopać, nie?
No, jak ten, no ale to na bank nie do piekła, ty.
No wiem, musimy sobie porobić jakieś lepsze rzeczy.
No. Czekaj, ja mam coś w ogóle, bo ja nawet nie wiem, co ja mam w E Q. Ej, pod czym się sprawdzało E Q? Nie, nie.
Pod E?
A, pod escape'em, nie, pod escape'em. O, mam jedną bombę. Dynamit, znaczy się, ten. O, mam czternaście bomb i dwa <laughs> i jeden granat. Nie, jeden granat.
Ale mam burdel w tym ekwipunku. Oh my god, czekaj, to sobie poprzekładam. To sobie tu dam.
Shurikeny.
Pięknie.
Ja sobie za to zamienię to za to.
Nie, idziemy poszukać jakichś surowców, bo na razie mamy bidę. Przydałoby się więcej złota poszukać. Nie, nawet nie schodź.
No.
Tu nic nie ma.
Ale no to właśnie jak złota chcesz... Aha, to trzeba będzie iść.
Chodź, idziemy w świat pozwiedzać.
Okej, idziemy w prawo czy w lewo?
W lewo. E, jeszcze do teamu dołącz.
Okej.
<clears throat> I czerwony.
Jaki? Niebiescy chodź. Dobra.
Niebiescy. Czerwony.
Dobra. Zielony jest najfajniejszy, bo taki no.
Wiem, neutralny.
No.
Bezpieczny dla oka.
Ty, ty, ty.
Ponoć.
O! Ja tu mam koper, ja go zbiorę. Będę miał lepsze rzeczy.
A przy okazji e, informujemy was, e, nie nagrywamy tak jak ostatnio, tylko po prostu jak przesiądziemy raz, to nagrywamy ile wejdzie.
A nie, bo ja mam ironowy. No.
Także film może się urwać w każdej chwili, przeważnie po około piętnastu minutach.
No. No.
W zasadzie klej był... Uuu, tu jest koper jeszcze.
A, bo ty jeszcze nie masz lepszego kilofałki.
Wiesz?
Czy ci dałem?
Jak nie mam, mam ironowy.
Nie. Ale ty sobie sam zrobisz, czy ci dałem?
Nie wiem, nie pamiętam.
Ja też właśnie nie pamiętam.
Boże, u siebie raczej na tamtym save'ie mam taki miecz, że taki damage zadaje, a tutaj to...
Nie, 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 ty nie będziesz innej postaci używał, bo ja wiem, jak to się skończy. E, tu mamy jakąś kopalnię pode mną.
No ja.
Idziemy tutaj? Może być tylko mała dziura.
Idziemy. Idziemy. Copper coiny trzy dostałem.
Ale... Ludzie pisali w komentarzach, że mamy koper zbierać, bo on się później do czegoś przyda.
Yy, wątpię.
Nie, przyda się do jakiegoś bossa, do przywołania.
O.
Nie pamiętam dokładnie do czego.
O!
Żelazo. I need some żelazo.
Nie, nie siła dzisiaj żelazo.
<clears throat> Nie, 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 tylko że mówię, że potrzebuję.
Fuck. Też chcę.
A bierz. Jak już mamy, to spoko. Przydałby się silver. Silver już był spoko, ale złoto to już by była w ogóle poezja.
No. Złoto w Minecrafcie jest kijowe, a tutaj jednak...
A tu to jest całkowita przeciwność.
Jednak, jednak... O, fuck!
Brawo.
Nie ma nic.
Slime jest.
Nie! Uju, chodź tu. Nie mam tam zejść z powrotem. Ja to skoczę. A!
Ale nie, wiesz co, kopiemy w dół.
Okej. Ale to chodź tu, jak niżej, no to chodź tu. A chyba, że tu jest coś ciekawego.
Tak, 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 tak. Nie, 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 tu.
A co tu jest? To jest zwykły stone, czy...
Eee, nie wiem, żelazo.
Iron, lol, no.
Ale chwila, my mamy w ogóle kładki porobione?
No to oni mi właśnie w ostatnim odcinku coś tam pisali, że ten, że... E, coś tam ominęliśmy, nie wiem, czy złoto nie ominąłem, czy czegoś.
Eee, I don't know.
No. No. Jump, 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 jump.
Ale nie, teraz na spokojnie trzeba <laughs> przemyśleć, co my tu dokładnie będziemy robić, bo tak to będzie strasznie nieogarnięte to.
Czy no jak na razie na pewno chcemy ten. E, koblową stronę.
Czekaj, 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 bo...
Fuck. Dobra, ja spadnę na dobrą rzecz.
Brawo. Kici w oko.
No ty masz zawsze takiego farta, to jest nie... Nie, no nie.
A tu nic nie ma, bomby są. Bomby sobie wezmę.
Auć. No i nic zginąłem.
Mm, gwiazdki. O, gwiazdki by się przydało, bo mamy jednego mirrora chyba, nie?
<laughs> Nic nie widzę, mister weź tu. O, dobra, już widzę.
To na pewno. Rozświetlaj sobie, jak idziesz.
O! Co je tutaj je? Copper coin.
E, pominąłeś żelazo.
No właśnie. Tu jest dużo piasku. Piasek pozbieram od razu.
W zasadzie mogłem trochę tych rzeczy zostawić.
Nie wiem, no nie pamiętam. Aha, piasek na szkło, nie? I tak dalej.
No, przydałoby się. Musimy sobie zrobić taki zajebisty domek, a nie jakieś takie byle jakie gówno.
No, o!
Dlatego klej też by się przydało zbierać.
<laughs>
What the fuck? Ametyst i ty to...
Pominąłeś, wiesz jakie to jest drogie?
A ja tego nie widziałem w ogóle, ty, lol. A to ledwo co tak widać właśnie.
Nie, trzeba, trzeba zbierać.
No to wiem, wiem. Ale nie zauważyłem.
To jest plus, piasek ładnie się zbiera.
Dirt. To był iron, to dobrze, że zebrałem. Tu jest coś.
Kopr, kopr, kopr. E, obawiam się, że mam ostatnią pochodnię.
I ja mam trzydzieści dwa.
I slajma dużego. Aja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 j.
Najlepiej być tym, kilofem właściwie. Mały damage zadaje, a ten. Ale najszybciej bije.
Um. Masz jakieś drewno przy sobie?
Yy, jest.
Daj mi trochę.
pięć złotych. Dobra, dam ci.
O Boże, tam leży dużo surowców.
No, op.
E, złapałem.
O!
Aleś mi narypał tego drzewa.
No bo sam nie mam dużo.
E, żelu nie mam. Masz żel przy sobie?
No nie.
O, to lipnie troszkę.
Te właśnie trzeba zbierać też yy, no, koboły.
Kobla? Po co ci kobla?
Koboły. Koboł, koboł, czyli te nici tam, znaczy no, pajęczyna i tak dalej.
Kobłęby.
Mhm. Koboł. <laughs>
Koboły.
Koboł.
Ale po co? Przecież mamy łóżka porobione.
Nie wiem. Aha.
Łóżka mamy zrobione, a później się przydadzą dopiero. Czekaj, jeszcze chcę tu trochę pochodzić.
O, tam się świeci. To je moje, to je moje, o ile będę mógł zebrać, bo zapewne będzie potrzebny.
Oh no! Jak pierdzielę, pochodnia mnie uratowała.
Zapewne będzie mi tutaj potrzebny jakiś lepszy kilof, żeby to zebrać, tak?
Czekaj, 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 wysamtąd, wysamtąd, wysamtąd szybko, bo rzucam granatem.
Fuck yes.
O fuck. <laughs> To był fail. Czekaj, jeszcze raz, jeszcze raz.
Teraz ja. Ale granat nie, granat nic nie robi, bomba. Granat nic nie robi. Widzisz, to jest tylko na moby.
A, rzeczywiście.
Posuń się, posuń się, bo ja bombę rzucam.
Dobra.
Fire in the hole. O fuck.
Ale zrobił fire in the hole! Nie, ja musisz trochę z większej odległości strzelić.
Czekaj, tutaj. A nawet zrobię tak.
O. O, perfekto.
Fuck me!
A, w wodę trafiło. Lipka troszkę.
Czekaj, ja sobie... Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
No.
Bo chcę trafić... Albo nie, dobra, zresztą co będę robił, tak?
Nie, nie marnuj.
Nie no, przecież mam cztery, dwanaście jeszcze. Ja to rzucę.
Ale to przyda się na coś większego.
Tak wiem, ale ja sobie rzu-,
Bo jeżeli wybierzemy się w końcu do Dungeona, to wiesz, tam się przyda dużo rzeczy.
Nie niszcz tego, nie niszcz tego tutaj, co właśnie ten. Czekaj, ja to zniszczę teraz, odsuń się.
Nie niż ty tam nic przypadkiem, co?
Uważaj, uważaj! Pierdylnie!
Ale po co to zniszczyłeś?
Nie zebrało! No bo chciałem zebrać tego, tego tutaj.
Czekaj, bo widzę, że tu mamy corruption. Corruption, corruption jest fajne.
Nie, nie, to nie jest korupcja, to jest ten... Eee...
Czekaj, pyc.
Fuck.
O, i będziemy mieć oświetlenie. Nie kop przypadkiem koło wody.
No. Ale ja tam coś widzę po lewej stronie.
A rzeczywiście to jest tego, błoto.
Ten biom taki chyba ten.
Nie, to jest błoto. Kurna, którą stronę kopiesz w końcu, zdecyduj się.
Biom. Prawą. <laughs>
A wiesz, że będziemy mieć przejebane?
No, bo nie wejdziemy już do góry.
A, szlak. Czekaj. Czekaj, na boki, na boki. Nie ma co się, wiesz, rozpychać.
Okej.
To mieć drugi bok, to musisz w mój, w mój bok kopać.
No bo szybciej przynajmniej jest.
E, zabij dziada, zabij go.
Chodź.
Pięknie.
Ty, o fuck, szkielet jest tam.
Jak masz żel, to zrób e, pochodnie. Chyba że masz trochę pochodni.
Nie mam żelu.
No ja nie mam nic.
Nie, ja mam trzynaście żelu, what the fuck. Ja mam trzydzieści pochodni jeszcze.
No to zrób tego.
Dobra, robię sobie pochodnie. Eee, dobra, wrzucę ci...
Oh no!
Ej.
Oh no! A nie, ten atek nie przejdzie.
Fuck, wrzucę ci...
<gasps> Złoto tam jest.
No właśnie tam idziemy zaraz, ale czekaj, rzucę ci trzydzieści pochodni. Hopej. No.
Dziękować.
Dobra. Nie!
O, słyszę Antonina. Już, już go nie ma.
O, już nie ma.
Chodź tu. Chodź tu, Andrzeju.
Czekaj, czekaj, bo ja tu mam żelazo. Aha, to ja mam dla siebie.
No, Andrzeja zabijam. On ma dużo życia. Chodź tu! Andrzej! Pięknie. No.
Haha, ha, ja zebrałem copper coiny. <gasps> Ile?
No mówiłem, że jest. Tylko uważaj, żeby woda się tu nie rozlała.
I tak się rozleje.
Czekaj sekundkę, bo ty jak to tam nazbierasz, to ta woda się tu zaraz rozleje.
Pierdzielisz. Sobie. Tu już nie ma.
O, tu mamy kolejną jaskinkę. To mnie bardzo, bardzo cieszy. Oh no. Tu? Jest dobrze, bo jesteśmy na dobrym, dobrym poziomie. O Boże.
Uwaga, mister kopie! Tego...
Oh no! Może nie stój...
Nie!
Ale zjebał. Masz fart.
Dobra, ja idę ten. Ja potem też żelazo jeszcze.
Nara.
Żelazo.
Hehehe, mam serduszko.
Jaki cheatu. A, myślałem, że nie masz tego. A, że nie masz, no. Młota.
Oh no! Ale zrobiłem.
Szamaj go. O, było tak ting.
Pieprzyłem. E, ludzie pisali, żeby nie przekraczać e, dwieście życia na początku, bo będziemy mieć najazd goblinów. O, tu jest matka.
Co?
No gobliny wpadną nam na bazę i będziemy mieć przejebane.
Lol. Gobliny dopiero ja pamiętam, że się robiły ten. Jak...
dwieście życia.
Okej.
Hehehe, uwięziłem sukę. Hehehe.
Dobra. Kopciel dalej, kopciel dalej. Co tu mamy na lewo?
E, mam srebro i to dużo.
To zbieraj.
Na razie nie mam jak.
Nie.
Coś zrobił?
Nie, ja się wystraszyłem, bo tak ciemno było i myślałem, że właśnie spadam już.
Właśnie muszę jakoś... E, tędy przekopię. O, pochodnia nie znikła, zajebiście.
Uwaga! Skaczę! A! O, przeżyłem. Yy, Big Mama.
No Big Mama, Big Mama, właśnie ją stąd, stamtąd transportuję.
O, tu coś jest. Mushroom grass seeds.
No wpadnij, głupia tempa, do wody. No chodź.
Nie bój się utopię.
Nie, ją trzeba zablokować po prostu.
No dobra, to niech się tam skacze.
Właśnie o to chodzi, żeby nie skakała.
No to patrz, ja tu przejdę i ona teraz tam pójdzie. O, głupia idiotka.
O Boże, malutkie tu są jeszcze. Szlak. Czekaj, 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 mam pomysł. Hehehe, mam zajebisty pomysł. Tak, o, za, za daleko. Czekaj.
Seriously.
I wtedy tej wody się pozbyliśmy. Ona tu przypłynie. I ją zablokujemy.
Chodź Antosia, chodź.
Murzyn, odsuń się! Tak. I wtedy ktoś musi zejść na dół.
Ale ona nie, widzisz, ona nie utonie. Uwaga teraz! Nie.
Ona nie ma utonąć. Ja tu sobie zejście zrobię. Hehehe.
Mam ją!
What the fuck? Slime mi przeszedł przez ścianę. Co za skurczysyn.
Mam ją! Mam ją! Gin tam!
Brawo.
Ale będzie fapała wodą teraz.
O Boże, ile tu jest surowców. <clears throat> Nie, nie tak, nie tak. Musimy to okopać naokoło.
Dobra, dobra. Ale leci ten Anto... O, ciemno. Jep.
Nara. Dobra, Antonino, Antonino, mówię ci naokoło, nie idź pod wodę, bo tak to się zabijesz zaraz z ciebie.
Mm. Nie, ale ja chciałem zebrać ten... Fuck.
No zaraz, spokojnie. I teraz na boki.
Ty lewo kop. Aha. Aha, czyli ja dobra, dobra, żeby nie było, że znowu ten.
No. Bądź produktywny. I jak masz kamień albo cokolwiek innego, to użyj go po prostu do wydobywania.
Mm.
O ja, kurna, ja tu mam co innego. Widzisz? I tak zabuduj sobie.
No wiem, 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 wiem.